Cześć, jestem Wallander, a to jest filmik na temat nowej postaci, która została wprowadzona do P L A dwa tygodnie temu. Nie będzie to poradnik, tylko coś bardziej w stylu moich odczuć na temat samej postaci oraz faktu, że została ona dodana do globalnych serwerów po tak długim czasie ich istnienia. Plotki na temat nowej postaci zaczęły pojawiać się niewiele wcześniej przed ogłoszeniem oficjalnej informacji przez Gameforge o wprowadzeniu nowej postaci na globalne serwery. Już na początku było wiadomo, jak ta postać wygląda, ponieważ pojawiała się masa filmików na YouTubie, na których ludzie prezentowali tą postać na prywatnych serwerach, pokazywali, jakie ona ma skille, jak wygląda, jaka jest mechanika działania samej postaci. Po obejrzeniu pierwszych filmików myślałem, że to jakaś osoba zajęła się indywidualnie stworzeniem nowej postaci i później zaprezentowała ją na YouTubie. I myślałem, że ta postać wyląduje tylko na prywatne serwery, ale jak później okazało się, to na P L u zaczęły pojawiać się zbrojki na dziewięćdziesiąty poziom z podpiskiem No Name, czyli było wiadomo, że to ma jakiś związek z tą nową postacią. Dla mnie jako gracza, który gra w Metin od naprawdę bardzo dawna, już chyba ponad siedem lat minęło, odkąd założyłem swoją pierwszą postać, jest to sporym zaskoczeniem, że Gameforge po tak wielu latach rozgrywki postanowił dodać nową postać do gry. Metin od zawsze opierał się na tych czterech podstawowych postaciach, czyli Ninja, Wojownik, Sura i Szaman. Kiedyś weszła taka mała aktualizacja, która dodała płci do gry, ponieważ kiedyś Sura i Wojownik to byli mężczyźni, a Ninja i Szamanka to były kobiety i nie dało się tego zmienić. Ale teraz jak dochodzi nowa postać, to ona moim zdaniem robi zbyt dużo zamieszania. Przenosimy się teraz na tą postać, postaram się wam mniej więcej opisać nowe bonusy, te nowe skille, jak mi się to wszystko podoba. No i jeszcze troszkę opowiem o tej nowej postaci. Nowa postać nazywa się Likan, ale ja ją będę nazywał Wilkołak, ponieważ y, ta nazwa mi się znacznie bardziej podoba i bardziej mi pasuje do tej postaci. Wilkołaki są przedstawiane w naprawdę bardzo wielu formach, czy to w grach, czy to w filmach. Mi ta forma wilkołaka przypomina takie wilkołaki, które wystąpiły w filmie, nie pamiętam jak on się nazywał, ale było tam coś takiego, że żołnierze mieli jakąś tam misję w lesie, później zaczęło ich coś zjadać, schowali się w takim domku w środku lasu i właśnie zaczęły ich napadać takie wilkołaki. Też taka wyprostowana postura człowieka, tylko one były chyba porośnięte całe sierścią, a tutaj jak widzicie ten wilkołak ma lekko rękę porośniętą tą sierścią, a dalej ma ludzkie ciało, czyli tak jakby był w trakcie tego przeobrażania się w wilkołaka, powiedzmy. No i sama postać wygląda dosyć ciekawie, jest bardzo duża i przez to nie pasuje do pozostałych postaci, jest no po prostu potężna, przez co całkowicie nie pasuje do czterech pozostałych podstawowych postaci. Sura jest najwyższą postacią i przy niej nawet wilkołak jest wyższy o głowę. Jest znacznie szerszy w ramionach, chyba że to przez to, że ma tak po prostu ręce rozstawione i tak dziwnie stoi, ale jest, no widać, że jest potężniejszy od innych postaci. Wygląda jak taka klasa premium, to mi się napra- naprawdę bardzo w nim nie podoba.
No i tak poza tym tyle. Mam tutaj garnitur. Szybko ubiorę. Popatrzcie. Wilkołak w garniturze stoi tak, jakby stał w normalnej zbrojce, a na przykład wojownik, jak się ubierze w garnitur, to się potrafi chociaż wyprostować, czyli ten wilkołak od razu widać, że jest taki no dziki, a wszystkie postacie potrafi, potrafią się jakoś w tym garniturze ułożyć, przynajmniej tak mi to wygląda, że ten wilkołak nie potrafi się zachować, no chyba że po prostu się im nie chciało zrobić takiej postury wyprostowanej, chociaż jak idzie, to jakoś to jeszcze wygląda. Ale nie pasuje mi po prostu do czterech pozostałych postaci i tyle. Przechodzimy teraz do jego skilli i ataków. Zanim zacząłem rozdawać punkty statusu tej postaci, to troszkę poczytałem poradników na forum, żeby mniej więcej się zorientować, w jaki sposób tą postać rozwijać, żeby jej sobie nie zepsuć. Z tego, co wyczytałem, to najlepiej rozdawać punkty statusu w taki sposób, żeby wymaksować witalność oraz inteligencję, ponieważ witalność daje nam kopa do skilli ofensywnych, a inteligencja daje nam kopa do skilli buffujących. Później podobno najlepiej ładować zręczność, ponieważ siła daje bardzo mało temu wilkołakowi, więc tak, w taki sposób rozdałem. Nie traktujcie tego jako poradnik, tylko najlepiej sami poczytajcie te poradniki lub poglądajcie filmiki na YouTubie. No i punkty statusu wyglądają w taki sposób. Wilkołak posiada tylko jedną profesję, która nazywa się instynkt. Nie będę wam tutaj opisywał każdego skilla bardzo dokładnie, ponieważ ich nie znam, nie chcę wam tutaj robić jakiegoś poradnika bez wiedzy na temat tych skilli. Więc tak tylko wam opiszę z grubsza, jak one wyglądają i co mi się w nich nie podoba, bo to ma być taki bardziej filmik z opinią o tym całym wilkołaku, a nie poradnik. Zacznijmy od skilli buffujących. Postać posiada dwa skille buffujące. Pierwsza to jest dusza purpurowego wilka. Ten skill działa bardzo podobnie do czerwonego ostrza, ponieważ można go włączać i wyłączać w dowolnym momencie i zabiera nam określoną ilość punktów energii na sekundę. Skill dodaje nam siłę ataku oraz zmniejsza delikatnie obronę. Animacja tego skilla jest bardzo przesadzona, moim zdaniem. Popatrzcie, jak to wygląda. Jest zbyt duża moim zdaniem, mogłaby być tak przynajmniej z dwa razy mniejsza, bo tak to jest aż za dużo. No i skill prezentuje się w taki sposób. Kolejnym skillem buffującym jest ym, dusza wilka indygo, która daje nam szybkość ataku oraz taki bonus nieudane ciosy wroga. Nie wiem, jak ten bonus działa, więc nie będę wam tego opisywał, ale to jest taki kolejny skill buffujący. Z tym, że on ma bardzo fajną opcję, ponieważ możemy go używać na członkach grupy, czyli Powiedzmy, że mamy tutaj Wallandera, który sobie stoi niedaleko mnie. Ja odpalę tego skilla, który wygląda bardzo podobnie do tej, do tej duszy purpurowego wilka. I dzięki temu, że ja odpaliłem w jego obrębie i jest on w P T, to on również dostaje tego buffa. No jest to bardzo ciekawy skill, ponieważ na P, jak go rozwiniemy na P, to on, to on pewnie daje sporo tej szybkości ataku i jak ten nieudany, jak ten bonus nieudane ciosy wroga działa w jakiś fajny sposób, to może być to bardzo fajny i przydatny bonus do expa, z tym, że musimy mieć P T założone, czyli nie wiem, za każdym razem będziemy musieli to P T rozwalać lub podekspiać od razu postać. No i tak, przechodzimy teraz do skilli ofensywnych. Tak jak mówiłem wcześniej, wilkołak posiada cztery skille ofensywne. Pierwszy skill to jest rozedrzeć, chyba jakoś zbyt dosłownie przetłumaczony z angielskiego. Daje on szansę na krwawienie, daje szansę na krytyka i zwykły, zwykłą siłę ataku. Szansa na zakrwawienie działa w taki sposób, może mi się uda właśnie. Jest to takie otrucie z tym, że wygląda tak jak, no, no wygląda jak otrucie z tym, że jest czerwone i działa w podobny sposób, czyli zabiera po pięć procent H P co pięć sekund przez trzydzieści sekund i nie zostawia tak jak otrucie pod koniec jeden H P, tylko zabija, czyli no takie, tak samo jak otrucie i nie można go połączyć z otruciem, czyli nie może być postać naraz otruta i zakrwawiona. Kolejnym skillem jest wilczy skok, wygląda on w taki sposób. Wygląda dosyć ciekawie, tutaj na obrażenia nie zwracajcie uwagi, ponieważ te skille mam jakoś na różnej, na, na różny sposób rozwinięte, więc nie patrzcie na atak. Wygląda dosyć ciekawie, jakoś spodobał mi się, nie powiem. Kolejny skill to wilczy dech, daje on szansę na omdlenie i nic poza tym. Wygląda on w taki sposób. Nie wiem, czy nie daje sto procent szans czasem na omdlenie, ale wygląda dosyć fajnie. Kolejny skill to wilczy pazur. Wygląda w taki sposób, dosyć no, skomplikowany. Daje tutaj szansę na krytyka. I tutaj coś jest napisane, szybkość poruszania się twojego przeciwnika zostanie zmniejszona, czyli co, szansa na spowolnienie może być, czy jak? Nie wiem, nie będę się w to zagłębiał, teraz po prostu chciałem wam mniej więcej pokazać, czyli tak, animacja tych dwóch skilli mi się nie podoba, a te mogą w sumie być jakoś, mi nie przeszkadza żadna animacja. Na początku w ogóle mi się te skille nie podobały, ale teraz jak się nimi troszkę pobawiłem, to są nawet ciekawe. Przechodzimy teraz do nowych bonusów, które doszły do ekwipunku. Razem z wilkołakiem do gry doszły nowe bonusy, pierwszym z nich jest odporność na szpony. Tutaj pojawia się moje pytanie, dlaczego nie został wykorzystany bonus odporność na sztylety? Przecież te bronie wilkołaka wyglądają bardzo podobnie do sztyletów i ten bonus sprawia tylko tyle, że gracze znów wyładują sporo kasy Wisa, żeby wymiksować swoje ekwipunki wojenne, bo te, które mają w tym momencie, będą prawdopodobnie do wywalenia, do sprzedania.
No bo co, przyjdzie taki wilkołak na wojnę i będzie im zadawał maksymalne obrażenia, to bez sensu, trzeba zrobić nowy ekwipunek. Czyli moim zdaniem to jest całkowite wykorzystanie graczy, żeby jeszcze wyładowali więcej na I S A, bo teraz będzie trzeba znów przemiesza-, przemieszać cały ekwipunek wojenny. Moim zdaniem całkowicie niepotrzebny, niepotrzebny bonus, spokojnie można było go zastąpić odpornością na sztylety. Następne jest K D Likana, no kolejne K D, czyli wiąże się to ze zrobieniem na przykład w moim przypadku kolejnej broni, bo w tym momencie wystarczyło mi K D Woja, Sury i Ninży, no a w tym momencie będę musiał zrobić sobie drugą broń na przykład na Likanów i jeszcze na szamanów, czyli no kolejny wydatek powiedzmy. Kolejną, kolejnym bonusem, który doszedł do broni, jest odporność na ataki krwawienia. Jest to pewnie coś w stylu tego, co możemy znaleźć w kolczykach, czyli odporność na trucizny. Ten bonus nie ma jakiejś tam definicji i ten pewnie działa w podobny sposób, ale nie jestem pewien, nie będę się wypowiadał. Czyli moim zdaniem tak, ta odporność na szpony jest całkowicie niepotrzebna i jak będziemy chcieli wymiksować ekwipunek pod expa, to jedynie nam to utrudni, bo dochodzi kolejny niepotrzebny bonus w przypadku ekwipunku do expa. Ten do sztyletów nie wiem, czy jakoś przeszkodzi bardzo. No pewnie przeszkodzi, bo jak będziemy chcieli luda trafić i ten bonus faktycznie jest beznadziejny, to tylko będzie przeszkadzał. Tak poza tym dla wilkołaka zostały dodane nowe zbrojki, tak samo jak dla innych postaci wcześniejsze były, to dla wilkołaków zostały dodane te same levele. Bronie zostały dodane tam jakoś inaczej, jakieś tam zostały pominięte te początkowe levele. W każdym razie zadziwiła mnie broń na siedemdziesiąty poziom, która daje średnie obrażenia. Wilkołak ma broń na trzydziesty, na siedemdziesiąty i na siedemdziesiąty piąty poziom, które dają średnie obrażenia, czyli no dosyć ciekawe, ciekawie zrobione. No i ta broń na siedemdziesiąty poziom nazywa się Jastrzębi Szpon, daje szybkość ataku piętnaście procent. No i chyba tyle, nie wiem w jakim celu dodali tą broń ze średnimi, ale w porządku, może komuś się to przyda. Jeszcze wam szybko pokażę, jak ten wilkołak radzi sobie w expie, jak sobie bije metki i na tym skończymy. To znaczy nie będę tam dużo pokazywał, po prostu pokażę wam, jak się metka ubija nim. Mamy metka diabła, nic mocniejszego nie będę szukał, ponieważ nie wiem, czy sobie poradzę. Odpalimy sobie z powrotem skilla. Z ziemi ta postać bije w taki sposób jak ninja sztyletami. Bije troszkę inaczej, ma troszkę inne animacje i ciężko wyczuć, kiedy kończy combo, przez co nie wiadomo kiedy przestać bić, żeby nie odepchać przeciwnika. Nie podoba mi się to, jak bije z ziemi. Z dzika bije w taki sposób jak wojownik Sura, czyli jest bardzo dobra do bicia metków. Przy szybkości sto sześćdziesiąt dwa bardzo szybka jest animacja, przez to troszkę to dziwnie wygląda, ale myślę, że postać jest dobra do bicia metków dzięki temu skillowi na siłę ataku i szybkość ataku. Jeżeli ktoś sobie będzie grał nią jako główną postacią, to myślę, że nie będzie miał problemów z metkami.
Podsumowanie. Nadal podtrzymuję to, że ta postać nie pasuje do Metina. Teraz chwilę nią pograłem i naprawdę czuję się, jakbym grał w jakąś inną grę. Moim zdaniem jest to niepotrzebna aktualizacja, która tylko utrudni grę innym graczom, którzy będą grali innymi postaciami. Niepotrzebny nowy bonus, który utrudni mieszanie itemków, który zmusi graczy do mieszania wojennych ekwipunków. Dla mnie całkowicie nie wypał, całkowitym niewypałem jest ta postać i chyba tyle. Nie wiem, czy coś się z niej jeszcze pojawi, zobaczę. Może kiedyś jakiś poradnik, ale nie mam pojęcia. Może kiedyś zmienię zdanie na jej temat i tyle. Całkowity niewypał. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w następnych. Cześć!